Hej widzowie, witajcie w odcinku już, no nie nagrywałem, ale nagrywam dla was odcinek właśnie. Jestem Wolfyty, to jest gra Car Simulator, czyli gra, w którą grałem już dość dawno i właśnie chciałem nagrać odcinek z tej gry, co tak pomyślałem, by nagrać. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków właśnie z tej gry, dajcie łapę w górę, suba z dzwonkiem i lecimy. Co tu jeszcze? I dobra. Gramy, możecie, widzę, se możecie se ocenić właśnie, zobaczyć też mój poprzedni odcinek. Właśnie z tej gry, jak co się zmieniło od tamtego czasu. Czyli, no wiadomo, nowe samochody, skórki są, co tam, góry nowe, czy tam jak byłem. I no, nowy samochód jest taki niezniszczalny, a możecie lotnisko nowe. I na pewno jest nowe też, widziałem, no, jak to się nazywa? Ten garaż taki. Więc ocencie sami też, zobaczcie i napiszcie w komentarzu, co się zmieniło. A ja przypnę wam serduszko. Wreszcie Wolfy nagrywa odcinki, Boże. Strasznie dawno nie nagrywałem. I piszcie, z jakich właśnie gierek chcielibyście, żebym nagrał dla was odcinki. Ja ten samochód bardzo lubię, normalnie tak driftuje, widzowie. Ale rozpędza się tylko do 300 ileś. No do 300 się tylko rozpędza. Okej. Ten sobie dajmy. Ten się 300 coś rozpędza, więc.
Dobra. I niedługo pojawi się odcinek właśnie, no i tak niedługo się pojawi właśnie z gry horror, którą nagram właśnie grę na no właśnie na kanał Wolfy i na Wolfy horrory, tam właśnie. A z jakiej gry horror nagram, to nagram z gry Outlast. No nie tu. Ale nieważne. Z gry Outlast 2. Napiszcie w komentarzach, jeżeli czekacie na horror właśnie z tej gry. Ja na lotnisko lecę, żeby wam pokazał, jak śmiga ten samochód. Co tak przelecimy. Kurde. Może trochę zacina, ale myślę, że to nic. Dobra. I odcinek się teraz właśnie, to będą odcinki z Dead Cells. Dobra. Zobaczymy, jak się rozpędza. Do 320. Może nawet więcej będzie. Nie, 320. Dobra. Więc co? Dajcie łapę w górę i piszcie, czy cieszycie się, że wróciłem. Dobra.
Tu są skiny właśnie z samochodów. Ten właśnie jest niezniszczalny, widzowie, samochód. To też ma skina. Ten też ma skina, a do niektórych tak robię skiny, do niektórych nie. Chcę patrzę, jakie są fajne takie ze skinami, jakie nie. No. Dobra. Na dziś to koniec. Jeżeli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie kliknąć łapy w górę, suba z dzwonkiem. Ja się z wami żegnam i cześć.